Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, naszym gościem jest Piotr Miłek z Łódzkiej Informacji Turystycznej. Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Przygotowałam dla pana, ale też z takim pytaniem, do której grupy pan należy. Według raportu Human Answer Institute w różny sposób spędzamy oczywiście wolny czas i niektóre aktywności rosną z biegiem lat, niektóre się zmniejszają. Najczęściej lubimy spędzać czas z rodziną, 28%, ale coraz mniej. 17% badanych najchętniej wybiera leżenie pod kocem i czytanie książek. 13% podróże po świecie, poznawanie innych kultur. Rosnącą popularnością cieszy się także aktywność fizyczna, 13%. A największą dynamikę wzrostu ma jednak nic nie robienie, wskazało to 8% respondentów, wzrost o 3 punkty. Pan, panie Piotrze?
No ja niestety nie zaliczam się do żadnej z tych grup, chociaż czasami by się chciało tak trochę po nic nie robić albo spędzić czas w terenie, jakoś wypocząć. Natomiast ja spędzam czas w pracy po to, żeby ktoś inny mógł mieć czas wolny.
I wbrew pozorom tych osób, które pracują właśnie w tę majówkę, jest naprawdę całkiem sporo.
Tak, dokładnie. Większość instytucji kulturalnych, większość muzeów, oczywiście służby, osoby pracujące chociażby w komunikacji miejskiej mają dzień jak co dzień.
To pozdrawiamy pracujących, a teraz porozmawiamy o tym, co mogą zrobić niepracujący. Panie Piotrze, rozmawialiśmy przed chwilą, przed wejściem do studia. Mówił mi pan, że przyjechało sporo osób spoza regionu do Łodzi.
Tak, wczoraj 1 maja w naszej łódzkiej informacji turystycznej gościliśmy ponad 1200 osób. Były to osoby głównie z Warszawy, Bydgoszczy, zdarzały się osoby z Gdańska, ale również Rzeszów, Przemyśl nas odwiedził, więc Łódź przyciąga.
O co najczęściej pytają turyści?
Pytania są bardzo proste i zwykle zaczynają się, co ja mogę zrobić w Łodzi?
Konkretnie w Łodzi czy w regionie?
Najwięcej pytań mamy o Łódź, szczególnie na początku majówki, kiedy turyści są spragnieni poznania miasta, poznania tego, jak Łódź żyje, co ma do zaoferowania. Pod koniec majówki zwykle są już pytania, co robić poza miastem.
I taka pana pierwsza myśl, co robić w Łodzi? Jaka najczęściej pada odpowiedź?
Co robić w Łodzi? My najczęściej zapraszamy gości do zwiedzania naszych instytucji kulturalnych, szczególnie że właściwie wszystkie muzea w majówkę są otwarte, oraz zachęcamy do brania udziału w aktywnościach, które łączą spacery i poznawanie miasta.
W Łodzi tych różnych atrakcji jest sporo?
Tak, jest sporo, są to atrakcje inne niż w innych dużych miastach, więc atrakcyjne dla gości.
Co takiego wyjątkowego w Łodzi?
W Łodzi no, najbardziej wyjątkowa jest nasza historia, bo jest inna niż wszystkie. A co za tym idzie? Również możliwość zobaczenia maszyn włókienniczych w ruchu, historii kinematografii, szlak bajkowy.
Są też spacery po Łodzi. Mówi pan, że w zasadzie już lista chętnych jest zamknięta.
Tak, na najbliższe dni, na dzisiaj, na jutro właściwie mamy komplet osób zapisanych na spacery, natomiast 4 maja zapraszamy.
To pomówmy też o regionie, jakie atrakcje są przygotowane dla tych aktywnych i tych mniej aktywnych, dla zmotoryzowanych i korzystających z łódzkiej kolei aglomeracyjnej. Gdzie możemy dojechać i w czym wziąć udział?
Jeżeli chodzi o podróże koleją, które polecam, bo no, nie zawsze trzeba siedzieć w samochodzie, chociaż na pewno ma to również swój urok. Jeżeli chodzi o kolej, to ja polecałbym wyprawę do Łęczycy. Miasto troszeczkę poza utartymi szlakami, natomiast bardzo ciekawe, miasto królewskie z zamkiem, gdzie można podziwiać chociażby największą kolekcję figurek diabła Boruty w kraju, bo stolica diabła Boruty to właśnie Łęczyca. A tuż obok Tum z romańską kolegiatą, skansen w Kwiatkówku i Grodzisko w Tumie, które zaprasza na pokazy plebejskich zabaw inspirowanych właśnie czasami Słowian, średniowiecza.
Są tam też przewodnicy, którzy czekają na turystów, są też atrakcje dla dzieci, a łódzką koleją aglomeracyjną można pojechać i wrócić. To jest ciekawe.
Tak, dokładnie. To jest dobra, dobra opcja.
Jeżeli wybieramy się samochodem,
Samochodem polecałbym wybrać się w okolice Nieborowa, Arkadii. Zapraszam również skansen w Maurzycach. Wszystkie te instytucje są otwarte, a chyba nie ma lepszego sposobu na spędzenie słonecznej majówki niż park romantyczny.
oby słonecznej, panie Piotrze, odpukać w niemalowane, bo zapowiedzi pogody nie są niestety dobre, ale może się nie spełnią.
Majówka to czas też, by wsiąść na rower. Można też skorzystać ze szlaków konnych akurat w regionie łódzkim.
Tak, no w województwie łódzkim wytyczono sporo szlaków konnych, są stadniny, gdzie można zapoznać się ze zwierzętami, można zacząć swoją nową przygodę właśnie jeździecką. Natomiast rower również może łączyć się z koleją aglomeracyjną, bo przecież pociągi bardzo chętnie przewożą rowery i rowerzystów. Ja chociażby nie tak dawno korzystałem z usług Ełki i razem z rowerem wybrałem się do Drzewicy, żeby pojeździć troszeczkę po tamtych terenach województwa.
Tych szlaków rowerowych przybywa w regionie łódzkim z roku na rok. Jaki szlak by pan polecił?
Moim chyba ulubionym szlakiem rowerowym jest szlak od Tomaszowa Mazowieckiego przez Spałę do Inowłodza. Trochę zabytków, trochę górek, oczywiście Spała, czyli nasze uzdrowisko, które już od dawna przyciąga nie tylko zwykłych ludzi, ale też chociażby Juliana Tuwima. I naprawdę jest tam co zobaczyć, co robić.
Już od tego weekendu można także korzystać z kajaków i różnych sportów wodnych, bo zaczął się sezon. I nie tylko w Łodzi.
<clears throat> Tak, no w Łodzi z kajaków to może być trochę trudno. Natomiast w województwie łódzkim jak najbardziej rzeka Pilica, czyli również Tomaszów i Inowłódz, jest bardzo ciekawa, bardzo fajna, żeby popływać kajakami. Są to proste szlaki. Ciężko tam stworzyć sobie zagrożenie, będąc w kajaku, a można poczuć przyrodę z innego poziomu.
Można ten sprzęt wypożyczyć i korzystać. Są też różnego rodzaju biegi, czy też zawody sportowe i dla zmotoryzowanych, i dla dzieci. Myślę chociażby o biegu warckim w powiecie sieradzkim. I jest też, przeglądam tutaj szybciutko karteczki, na przykład jest majówka w Walewicach przygotowana. To jest spotkanie z historią, są konie, jest kulinarna uczta, no i można też pościgać się samochodami.
Tak, to dla osób, które lubią spędzać czas wolny za kierownicą. Przyznam, że też jeżeli by była taka możliwość, to pewnie bym wsiadł w swoje ulubione auto i gdzieś się przejechał. Natomiast Ja jednak polecam spędzić czas z przyrodą. W taką pogodę to chyba nie ma nic lepszego.
To jeszcze tylko wymienię i dołożę biegi 4 maja w Łowiczu. Tam można się zmierzyć i bardzo aktywnie spędzić czas. Oczywiście wybór należy do nas, a jest w czym wybierać. Piotr Miłek był naszym gościem z Łódzkiej Informacji Turystycznej.
Dziękuję Państwu i zapraszam do spędzenia aktywnie majówki.